Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na naszym kanale i jestem mapą. Dzień dobry. Od dzisiaj zmieniam swoją postać, od dzisiaj będę mapą przez całe życie w Minecrafcie. A tak serio to... O! Gaenali dzisiaj nagrywa, a co to się zdarzyło?
Tak!
Co to?
To jest moja perspektywa, ponieważ, moi drodzy, jesteśmy obecnie w Disneylandzie i to nie jest taki zwykły Disneyland, po prostu, że o, taka mapka zrobiona i tutaj ten zamek Disneya. To jest prawdziwy, prawdziwy, prawdziwy Disneyland. Są wszystkie jakby te atrakcje, które możemy sobie również zobaczyć w tym prawdziwym. Taka można powiedzieć Energylandia, tylko że z Disneya, prawda?
Dokładnie, przy czym jest tutaj tyle atrakcji i tyle różnych rzeczy, że chyba nie zdążymy tego zrobić na jednym odcinku, więc zrobimy z tego być może taką miniserię, trzyodcinkową albo może dwuodcinkową.
Zobaczymy, w ogóle prawdopodobnie tak. I tutaj nie dość, że są, kurcze, sklepy, nie dość, że są właśnie różne rollercoastery, to jeszcze będziemy mogli spotkać różne postacie z Disneya, na przykład, nie wiem, z Toy Story albo ja liczę na...
Czy to jest postać z Disneya? Ten pan mi wygląda na jakiegoś zwykłego pana.
Hej, ja liczę na Kopciuszka. Ja liczę na Kopciuszka albo tą roszpunkę.
<gasps>
<gasps> Czy ja mogę po prostu sobie to wziąć?
Pluszaka tak po prostu? O!
Właśnie to robię.
Uwaga.
O, patrz, mamy Dory! I mamy... A, nie lubię.
Cześć, jestem z tego.
Czekaj, bo cię nawet nie zauważyłam, co?
Jestem ufolutkiem z Toy Story.
Wiesz co, to w takim razie...
Co ja mogę sobie jeszcze wziąć? Mickey Mouse.
Patrz na mnie! Patrz na mnie!
Balon można mieć!
Patrz na mnie, jestem księżniczką! Wow, to jest balon, bardziej cię interesuje.
Okej. Whee!
Poczekaj, a ja co ja mam? Ja mam, proszę bardzo, o, ja mam pluszaka Dory. Zobacz, pluszak Dory.
Okej, to ja mam balon, idziemy, chodź, idziemy, jesteśmy w pełni, pełen ekwipunek, mamy już rzeczy. Ej, poczekaj, tam jest główna brama, stamtąd przyszliśmy, czy w tamtą stronę idziemy?
Po prostu sobie wzięliśmy ze sklepu, nie wiem, czy my powinniśmy za to zapłacić, czy coś. <gasps> Tak w ogóle nie zauważyłeś. O mój Boże, czoklet!
O, bo ja widzę!
Czy ty widziałeś to?
Czy to jest ten zamek, który jest na wejściu do...
Tak! Tak, do wszystkich filmów!
O! Dzień dobry.
A panowie co? Czy to są ci ze Shreka? Nie, czekaj, czy Shrek jest z DreamWorks, tak? Więc...
Co oni robią? Czy...
Nie wiem, słuchaj, ale poczekaj, musimy sobie jakiś plan zrobić.
Chwila. Ej, oni chyba śpiewają, tylko my tego nie słyszymy, bo jest copyright music.
Słucham. A, tak, tak, tak. My mamy taki specjalny filtr, moi drodzy, że nie słyszymy tej muzyki, za którą mogliby nam sklejmować film.
Chwila, czy coś tu jeszcze jest?
Tak w ogóle, ty sobie idziesz oczywiście, a ja przeglądam całą mapę, moi drodzy.
Czy to jest wszędzie?
Zobaczcie, mamy takie atrakcje dzisiaj, jak...
O!
Słucham, co?
Mam coś dla ciebie.
Ale ja... Przepraszam bardzo, mamy takie atrakcje dzisiaj, jak na przykład... Czekaj, czy ja widzę jakieś Walt Disney Enchanted Tiki Room? Nie wiem, o co z tym chodzi.
Czekaj, zaraz do ciebie przyjdę.
Albo są Piraci z Karaibów, albo są na przykład rzeczy... Co jeszcze można by było tutaj zrobić?
Hej, mam coś dla ciebie, mam coś dla ciebie.
To i są też krasnoludki od Królewny Śnieżki.
Hej, masz plecak.
Co? Plecak?
Plecak. I masz uszy mini.
Okej. Ale ja mam uszy księżniczki.
A to masz jeszcze uszy księżniczki dużo ładniejsze. Zobacz, taka z takim totemem.
No dobra, w takim razie poczekaj i zobaczmy. Uuu, no to moi drodzy, ja to już jestem <laughs> przygotowana. Skąd masz taki ten sweter?
Wziąłem sobie.
A dla mnie?
A dla ciebie... A ja sobie...
A dla mnie sweter wziąłeś?
Ja mam plecak i... Proszę, sweter dla ciebie.
Nie, nie wziąłeś.
Proszę, dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie, hej.
Ale to w takim razie ja również mam sweter. Proszę bardzo, jak wyglądam. Cudownie, jestem przygotowana na tę wycieczkę.
<laughs> I chodź, chodź, idziemy.
I z balonem będziesz tak chodził?
Oczywiście. Ej, tu jest jakaś skrzynka? Nie, myślałem, że to jest skrzynka.
Tak w ogóle, czy powinniśmy... Nie, to jest kosz. Czy powinniśmy jakoś sobie ułożyć, wiesz, plan, co będziemy robić? Ponieważ ja widzom przed chwilą pokazywałam, zobacz na mapie. Zobacz, zobacz mapę. Tu jest tak mnóstwo tych rzeczy. Zobacz, na przykład możemy sobie pójść na rollercoaster Piratów z Karaibów.
What? Jak my tu cokolwiek ogarniemy?
Albo, poczekaj, Peter Pan to jest jak? To jest Piotruś Pan, dokładnie.
Piotruś Pan. Ej, pytanie.
Możemy mieć... Słucham.
Czy idziemy według atrakcji, bo to są, one są ponumerowane. 1, 2, 3, 4, okej.
Tak, idziemy według atrakcji, tylko nie wiem, Swiss Family?
Dobra.
Co to jest za bajka?
Nie mam pojęcia, ale chyba tu się skręca, prawda? Czekaj.
A nie jestem pewna.
Mapa. Tak, tędy się będzie szło i tędy idziemy do pierwszej atrakcji, więc...
Okej. Wiesz co? A ja słyszałam, w ogóle nie wiem, czy Disneyland jest tak popularny w Polsce, ja to bym chciała tam bardzo pojechać, ale to jest tylko w Ameryce chyba, czy nie wiem, czy są w Europie.
Ach. Czy to jest pierwszy już? Nie, to jeszcze nie tu, jeszcze dalej.
I ogólnie podobno jest na przykład taka restauracja, do której możesz wejść tylko i wyłącznie jak masz mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo kasy i kupujesz sobie bilet, kurczę, nie wiadomo ile lat wcześniej.
Adventureland. Co?
Naprawdę, no, ale tam podobno jedzenie nie jest zbyt dobre, tylko wiesz, to jest taka jakby sekretna restauracja czy coś.
Hej.
Myślisz, że spotkamy Kopciuszka? Nie. Ja chcę, proszę bardzo, spotkać tylko i wyłącznie Roszpunkę.
Okej, ale ja mam pytanie.
Roszpunka jest moją ulubioną...
Ja mam pytanie.
Co?
Czy ktoś z osób oglądających ten film był kiedykolwiek w Disneylandzie?
No ja nie wiem, ale to by było... O, co to jest?
Czy tu się już... Ej, to jest chyba już ta pierwsza atrakcja.
Ta pierwsza, tak.
Dobra, w takim razie...
Co tu się dzieje?
Wow, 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 wow. Dalej się idzie?
Chyba tak? Poczekaj, w ogóle jak się nazywa ta atrakcja?
Nie mam pojęcia i nie wiem, czy my w ogóle dobrze idziemy, bo tu jest jakby jakaś...
Ja nie wiem, słuchaj, jakbyśmy, może coś zepsuliśmy.
Wiesz co, to jest chyba skrót tędy, czy nie?
O te... Nie, patrz, idziemy dalej, idziemy w górę, zobacz, widzisz?
A, okej.
Idziemy w górę, idziemy w górę i patrz, tu jest jakby... <gasps> To jest jakby domek na drzewie i możemy pójść dalej. Idziesz za mną? Idziesz za mną?
Idę, ale czemu to jest takie długie?
Nie wiem, ale...
Chociaż w sumie tak, w Energylandii też są takie bardzo długie, takie dziwne przejścia, żeby dojść.
No, bo to jest super dziwne, słuchaj. A może to jest właśnie ta atrakcja? Chociaż ja bym wolała po prostu pójść na...
Że chodzimy?
Ja bym po prostu wolała pójść na rollercoaster, powiem szczerze.
Ja tak samo, więc zobaczymy, gdzie dojdziemy.
Aha.
To było tyle.
Słuchajcie, to był taki wielki skrót, po prostu przeszliśmy i jesteśmy w jakimś innym miejscu w ogóle.
A na pewno? Aha, to było Swiss Family Treehouse.
<gasps> Patrz! Aladdin! Czy ja mogę? Czy ja mogę? Zrób mi zdjęcie. Zrób mi zdjęcie.
Okej, uwaga.
O, nie mogę? Poczekaj, muszę na niego wejść jakoś. O, interact with customer. Musimy się zapytać jakiegoś pana. O, patrz, patrz!
O, czekaj. O, patrz!
O mój Boże, dzień dobry! To jest ten, ta księżniczka Jasmine.
Możemy wziąć autograf.
Tak, ja biorę autograf, proszę, niech mi pani...
Dzień dobry, poproszę o autograf.
Najpierw mi! Zobacz, jak mi podpisuje.
Ja też chcę.
Patrz, ja mam, poczekaj.
Mi też, mi też, mi też, mi też.
O, patrz, mam tą!
Dziękuję.
Mam księżniczkę Jasmine.
Okej, dobra, pierwszy autograf gotowy.
Uuu, idealnie. Ale poczekaj, ja się miałam jakiegoś dorosłego spytać, czy mi pozwoli na tego wielbłąda wejść.
Chwila, tu się chyba wchodzi, zobacz.
Jesteś pewien?
O, okej.
O, patrz, to jest w ogóle pierwsza... O kurczę, ja chcę.
Siema.
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię kompletnie.
Interact with cast Gdzie tu jest?
Znowu musimy tego pana poprosić?
Chwila.
Gdzie on w ogóle jest?
Tu jest jakiś Chwila, czy to jest Aladdin?
Tak, to jest Aladdin, tylko czy on...
Dzień dobry, przepraszam. Poproszę o autograf.
Ja chciałam pierwszy wziąć autograf, przepraszam bardzo.
O, dobra.
Hej, teraz ja, teraz ja. I musimy...
Czyli teraz możemy chyba na tą kolejkę wejść, czy nie?
Nie, wydaje mi się, że musimy jakby zapytać osobę, która, wiesz, się tym zajmuje, prawda?
Tutaj! Tutaj?
Tutaj? Jesteś pewien?
Dzień dobry.
O, tak, to jest pan.
Dzień dobry, dzień dobry.
O, 9.
O, odliczenie.
O kurczę, dobra, dobra. Jestem, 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 tak, lecimy.
Jesteś?
Lecimy, poczekaj, ja wezmę tak ładniej.
Dobra.
O, dobra, jestem przygotowana. 1 i...
I...
O, kręcimy się!
<laughs>
A, jeszcze woda nam... Ej, woda mi w ogóle ten...
Zmoczyło ci ubranie.
Tak, bez sensu. Ale, słucham.
Ale wiesz co? Zero emocji, ja śpię.
A jak to śpisz?
No co, no kręci się, no i tyle.
No, trochę słabo, nie? Myślisz, że...
Takie, to jest chyba taka trochę bardziej dla dzieci, co? Czy...
Przepraszam bardzo, powiedziałeś, jakbyś miał ile lat? 53?
Zeskakuję. Nie mogę!
O, ja też nie mogę zeskakiwać!
<gasps> No nie uwieźli nas tu!
O, musimy poczekać tutaj, aż to się skończy, tak?
Chyba tak.
Ojejku, no to w takim razie może kolejna nasza atrakcja będzie bardziej, wiesz, emocjonująca.
Okej, przed nami Jungle Cruise, czyli jakiś junglowy...
Wiesz co, a tam to takie było, takie 2 na 10, nie?
No dla małych dzieci, no.
No takie 2 na 10.
Czy możemy przez płotek... Nie
Nie, nie możesz przez płotek, chyba że zapytasz się pana, to może on ci...
Chwila, to tu się... Tu jest chyba o, tu jest wejście?
A, dobra, to trochę zmienia.
Okej, dzień dobry, przepraszam, czy mogę do pana zrobić skrót?
Nie. Znaczy tu jest skrót.
O, można, można, można. Dzień dobry.
10? Ale gdzie? Gdzie mamy dojść? O, tam!
Gdzie?
Tam jest pani! Dobra, ja lecę przez wodę.
Ale co?
O nie, nie mogę przez wodę nawet wejść.
A, bo leci... Statek płynie, zobacz.
Tak, a...
Musimy poczekać, aż dopłynie. Dobra, czyli jest wszystko w porządku, uff.
No dobra, no dobra. Jejku, ja już weszłam w wodę, żeby kurczę do niego zdążyć. No dobrze.
Dzień dobry.
Wchodzimy.
Pyk, pyk. O!
O, jesteśmy!
O!
Hej!
Dzień dobry.
Hej, dzień dobry. I...
O, on będzie teraz gadał.
Wiesz co, to jest najgorsze, jak idziesz z kimś na tą... Jak idziesz z kimś na wycieczkę, a on gada, a ty po prostu chcesz oglądać, nie?
Tak. Dzień dobry, Clayton. On będzie chyba jakimiś żartami rzucał, wiesz co?
A nie, słabo. I my musimy poczekać, aż się skończy, tak.
Ej, musimy tak siedzieć.
Ojejku, no. No, ale wiesz co, pewnie rodzicom by się spodobało, nie? Oni by...
O, zobacz, robi ciekawostki o lasach deszczowych.
O, tak, ale super, jejku, lasy deszczowe, no świetnie.
Ej, kiedy wracamy z tą wycieczką?
A ja tu przyszłam tak naprawdę tylko, że...
Kiedy idziemy do McDonalda?
Ja chcę księżniczki zobaczyć!
Kiedy idziemy do McDonalda?
Gdzie są moje księżniczki? Jaka jest w ogóle twoja ulubiona księżniczka z Disneya?
Ja nie wiem, jakie są księżniczki w Disneyu.
Widzowie, jakie są wasze ulubione księżniczki z Disneya? Moja to jest absolutnie Roszpunka, tak jak już wcześniej powiedziałam, ale też piękna jest, bardzo fajna. Wiesz, pięknej bestii.
Okej.
A ty którą lubisz?
Ja lubię te takie fajne, te takie, a jakby w tych, to tak naprawdę to nie znam żadnych.
40 minut później.
Wiesz co, to był dramat. To był dramat.
Ja byłem tak podekscytowany Disneylandem.
Prawda? A byliśmy w lasach deszczowych, no to słuchaj, najbardziej mi się podobało, kiedy patrzyłam się na twoje buty i on mówił coś o słoniach i że one mają zmarszczki.
40 minut gadania. Nie wiem, wiesz co.
<gasps> Tak,
Czy to są Piraci z Karaibów? Okej.
dobra, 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 już ekscytacja jest dobrze.
Gdzie tędy się wchodzi?
Tędy! Tędy się wchodzi raczej, nie?
Do środka może. Czy jest tu jakaś kasa? Halo?
O, tutaj.
Halo, Piraci z Karaibów?
Poczekaj, poczekaj, gdzie możemy kogoś zapytać? Chyba tutaj, idziesz za mną?
Poczekaj, idę na wprost.
Ja też idę wprost. Poczekaj, to chyba jest znowu takie dziwne Idziesz za mną?
Idę cały czas.
Tu jest znowu jakieś dziwne przejście, czoklet.
To są kolejki.
I na razie nikogo tu nie ma. Chyba jesteśmy pierwsi. Jest! Musimy zapytać się kogoś z obsługi, żeby tu wejść.
Gdzie tu ktoś jest do obsługi? Tu się gdzieś idzie.
A nie wiem. Poczekaj, ale tu jest strasznie długo. Dlaczego to jest tak strasznie długo?
O, jest, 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 jest.
Jest, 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 pan, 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 dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę o...
10? To musi coś przypłynąć, prawda?
Tak, zaraz coś tu powinno przypłynąć.
Mam nadzieję, poczekaj.
Oby to było ciekawe. O, patrz.
Oby to było... Co?
Idzie.
O, leci, leci, leci. Dobra, czy musimy do niego... Nie.
O!
O, jesteśmy razem, cześć!
Okej.
I
I nie mamy muzyczki z Piratów z Karaibów, bo to było copyright music.
tak, więc możesz robić za copyright music.
Więc mogę robić.
No dawaj.
Jak leciało?
Tem, tem, tererem, tem, tererem, tem, tererem, tererem, tem, tem, tem.
O, tak, tak. Albo, czekaj, jak to było? Tyn, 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 tyryn, tyn, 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 tyryn.
A, ta też. Poczekaj, czy znowu zostaliśmy wciągnięci w lasy deszczowe?
I właśnie, czy z taką prędkością płyną statki piratów?
Ale my nie mamy 5 lat, my naprawdę możemy jechać szybciej, naprawdę.
To może... <gasps> Mam pomysł.
Co?
Przyspieszymy to nagranie.
Dobra, zrobimy tak, zrobimy tak.
Patrzcie na wprost i przyspieszymy i zobaczymy, co się będzie działo, ok?
Czy mi się wydaje, czy tego szkieleta je krab?
Bardzo możliwe.
Tak trochę podejrzanie to wygląda, prawda?
Ale zobacz, coś się przynajmniej dzieje. Zobacz, jest sztorm jakiś.
Tak, on ma mewę w ogóle ten na głowie. Widziałeś mewę? Proszę bardzo.
Patrz, tu jest jakiś kolejny szkielet.
A nie, on chyba tym kieruje statkiem, prawda?
Chyba tak, okej.
I ogólnie mówią nam o tym, że będzie jakaś wspaniała tutaj nagroda i tajemnica. Czy to oznacza, że teraz będzie w dół? Czy to oznacza, że teraz będzie w dół?
Proszę tak, proszę tak. O, przyspieszamy.
Tak, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
I i I trochę ciemno, ale coś się dzieje.
O, Jej! Trochę ciemno, nie? Nic się nie dzieje, szczerze mówiąc teraz.
O.
Czy zaraz coś...
Co tu się...
Czekaj, jesteśmy w wodzie.
Dobra. Właśnie, czy coś tu się... Dobra, zjeżdżamy, zjeżdżamy.
Wiesz co, jedyne co czuję to mokre skarpetki.
Ja też.
O, zobacz! <gasps> To jest statek, to jest czarna perła!
Jesteś pewna?
Tak!
Okej.
Tak mi się wydaje zresztą. Nie pytaj się mnie, czy jestem pewna, ja przypuszczam, okej?
Czy to jest... Ale to by znaczyło, że to musiałby być Jack Sparrow. Chyba to niekoniecznie jest Jack Sparrow. To są jakieś po prostu...
Przepraszam bardzo, a co, no wygląda podobnie, o co ci chodzi?
Jakieś wojny, zobacz.
Patrz, biją się, biją się, strzelają do siebie.
Strzelają. No dobra.
No on trochę, wiesz co, no jest na przegranej pozycji, jak dostanie armatą w łeb.
A czy my nie dostajemy armatą w łeb przypadkiem?
Nie, ja mam tylko i wyłącznie jedynie mokre skarpetki, a ty masz armatę na głowie?
Nie, nie, nie. Ale jakby one bardzo nisko strzelają.
Trochę tak, patrz, a tam jest inna rzecz.
Patrz. O, czy to oni już?
Uuu. Chyba to jest właśnie ta załoga, prawda?
Właśnie nie wiem.
O.
Okej.
O! <gasps> Patrz! Oni kogoś chcą!
W studni?
W studni chyba, no nie?
Topić? Zobacz, ktoś tam jest w oknie. O nie!
O, dzień dobry!
Be brave, Carlos!
No i poczekaj, co się z nim stanie. Czy naprawdę go O.
Nie, nie wiem. Oni ich maczają w studni.
No bo wiesz, może to są tortury czy coś.
Możliwe.
Może prawdopodobnie. Patrz, a tu jest kolejna rzecz.
Okej, a tam?
O, tam się z kimś witają, prawda?
Okej.
Gdzie jest Jack Sparrow? Ja będę tak szczera.
Właściwie ja nie wiem. Ja nie wiem, ja nie wiem.
Patrz, i tam kurczak w ogóle się z jakiegoś powodu tam zawieruszył. Widzisz tego zwykłego kurczaka z Minecrafta?
No, widzę, widzę.
Taki on jest trochę... A, bo z niego będzie rosół robiony.
O, to ma sens.
To ma sens, dlatego on tutaj taki biedulka siedzi. O, poczekaj, czy to nie jest ta pani? Czy to nie jest ta pani, ta jego dziewczyna?
Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie mam pojęcia.
Wiesz co? Wow, niesamowite. Takim prawdziwym fanem jesteś, a nic nie pamiętasz?
Ja nie jestem fanem, kto powiedział, że jestem fanem?
To jest ta, co ta pani gra Keira Knightley.
O, piesek!
O, patrz, biją się, biją się! Patrz, jakaś żona ten.
Patrz, gonią tego, gonią kogoś.
Tak, przepraszam.
Patrz, patrz, goni go z wałkiem.
Widzę. Przepraszam bardzo, czy możemy kolejnym razem pójść na księżniczki?
Myślę, że tak.
Tak?
Myślę, że tak.
Ja bardzo chciałabym spotkać właśnie kogoś może ładniejszego niż panowie piraci, którzy wyglądają jak Janusze po promocji w Biedronce.
<laughs> Okej.
Wiesz, naprawdę. O, patrz, dlaczego też one są takie niemiłe dla nich? Dlaczego się tak biją? Wszyscy się biją.
Nie wiem, wiesz co? Ja myślę, że możemy sobie to na chwilę przewinąć, zobaczymy, co będzie dalej. Czy ty też czujesz jakiś taki... jakąś spalenizną?
Spalenizną, nie? Znowu zostawiłeś tost w piekarniku?
No nie widzisz, że się pali wszystko, to tym razem nie ja. Ja tym razem nie spaliłem niczego.
A, poczekaj w ogóle, zobacz, tutaj ktoś sobie świnkę przytula?
Ma świnki, 3, tu ktoś sobie... Patrz, w ogóle wszystko się pali, oni tutaj jakieś piją, jakieś tutaj...
No oczywiście to są piraci, czego się spodziewasz po piratach? Że co, że będą sobie tutaj ładnie w sukienkach chodzić i się przytulać ze wszystkimi? No.
W sumie masz rację.
O, a patrz, a tutaj w ogóle jest jakaś jeszcze dziwniejsza wioska?
Więzienie jakieś, zobacz.
Okej.
Patrz, czy to nie jest Jack Sparrow?
Możliwe.
Wygląda podobnie, prawda?
No, troszkę. Wiesz co, to już chyba właśnie, to już chyba wyjście.
A, że koniec! Dobra, w takim razie idziemy na księżniczki. Skończyło się, O, pamiątki.
Tym razem zgadzam się w pełni, musimy iść na księżniczki, bo tutaj się naprawdę nic ciekawego nie działo.
Wiesz co, z tego co wiedziałam, był rollercoaster jakby tych krasnoludków od Śnieżki, więc na to możemy pójść.
Poczekaj.
Możemy też pójść na tego, na Piotrusia Pana.
Tom Sawyer, Big Thunder Mountain.
Idziemy też do restauracji, ja jestem trochę głodna.
Okej, poczekaj.
Patrz, jest Dumbo! Ten...
Prince Charming Carousel.
Gdzie? Czyli ten, bo to jest książę z bajki, okej, a gdzie są księżniczki?
13. Książę z bajki.
Przepraszam bardzo, gdzie ja mogę tutaj się pokolegować z jakimiś pięknymi, właśnie na przykład, a nie bestiami? Ej, to wygląda całkiem ładnie, prawda? Mogę tu wejść?
Jakiś kryształowy pałac?
Palac? Palac?
Pałac?
O, to jest ten! Poczekaj, jak on się nazywa?
Kubuś Puchatek.
Tak, Kubuś Puchatek i jego ziomeczki.
Czy on też jest z Disneya?
No, chyba tak.
A co pan ma tu?
Co? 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 <gasps> Uuu, proszę bardzo, cheeseburger, to dla mnie.
Okej.
Majki? Majki hot chocolate? Ojejku, wszystko zeżarłam. Ale wiesz co, czy ty jesteś już głodny?
Proszę bardzo, proszę bardzo. Ja zjadłem wszystko.
Jak to? Ja nawet nie jestem aż tak głodna, żeby to zjeść.
Bo ja skaczę cały czas i mi głód schodzi.
A, rozumiem, taki jesteś podekscytowany, okej.
Wiesz co? Ja jestem podekscytowany, chodź zobaczymy ten zamek z bliska, bo to jest ten zamek, który jest zawsze na każdym filmie i ja bym chciał go z bliska zobaczyć.
Tak. Tak, tak, tak. Wiesz co, ale może tam będą jakieś sklepy z ubraniami? Może z pamiątkami?
Chwila.
O, Miki!
Czy to jest Miki?
Chodź, poczekaj, autograf, niech pan mi da autograf. Chłopie, daj mi.
Dzień dobry.
Dziękuję bardzo. Poczekaj, ja chcę księżniczek poszukać, może one wiesz, będą też dawać autografy.
Okej.
Tam wygląda jakby jakiś zamek.
Interact with the cast members to start fireworks?
Chcesz zobaczyć te?
Co on? Aha, on po prostu sobie robi taką... Chwila, czyli skoro jest Miki, czy to znaczy, że jest gdzieś Mini?
Ojej, to nie to, słucham. Mhm. Mini? Poczekaj, tu jest ten ziomeczek.
Jest, jest, zobacz, patrz, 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 patrz.
A...
Ej, hej, hej, nie, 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 nie do ciebie.
Co? Co?
Hej, a, jakby co, to tu jest mój numer, okej? Jakbyś...
Co? <laughs> Poczekaj, ja muszę dać jej... No... Ja też jej muszę dać ten, a w ogóle...
Proszę bardzo. O, napisała mi Ksokso w podpisie, ej. Lubi mnie, lubi mnie, lubi mnie.
O, wiesz co? No tak, na pewno, tak na pewno. Ja nie wiedziałam, że masz gust w jakichś takich wielkich kostiumach, naprawdę. Jesteś bardzo podejrzanym człowiekiem.
<laughs>
Bardzo podejrzanym.
Zobaczmy, co tu dalej mamy.
Jejku, ale jest przepiękny, prawda? Taki wielki w ogóle.
Właśnie wydaje się dużo mniejszy. Wydawał mi się zawsze taki... Wow.
Wow! Jak oni to zrobili?
Nie mam pojęcia.
Co?
Ale to wygląda.
Tu są każde... Zobacz, tu jest ten kopciuszek, a tu jest...
Ja.
Co to jest za bajka?
Co my tu mamy? Czy to jest jakaś...
Co?
A, pluszaki, o i ubrania jakbyś chciała.
O, jakie ubrania? Poczekaj, może w sumie ten różowy mi się najbardziej podoba. Tak, weźmy sobie, wezmę różowy ten.
A ja sobie wezmę czarną koszulę.
Jak wyglądam? Całkiem w porządku.
Proszę bardzo.
Poczekaj, <gasps> patrz! To jest Kopciuszek! O mój Boże, czy mogę pani autograf? Proszę bardzo. Ej, Kopciuszek mi podpisuje autograf!
Zaraz mi też podpiszę.
A, to ty tu co ty sobie w ogóle zrobiłeś?
Jestem z tobą tutaj przecież.
A, już myślałam, że sobie poszedłeś, może zostałeś gdzieś.
Dzień dobry, poproszę o autograf. Dziękuję bardzo.
Patrz, a tam jest ten, jak on się nazywa?
Donald?
Tak, dokładnie. No.
<laughs> Co to ma być?
<laughs> Przecież on tak brzmi dokładnie. To ty idź do tej dziewczyny Donaldowej, jak ona się nazywa?
O, od ciebie też mogę numer.
Nie wierzę po prostu. Czy ty przylazłeś do Disneylandu, żeby podrywać każdą z postaci z bajek? Już ja nie wystarczam?
Może? Znaczy, ty też mi wystarczasz oczywiście. W ogóle to jest karuzela. Czy to jest za karuzela?
Nie, ta karuzela też będzie...
Aha, to jest Prince Charming, czyli to jest książę z bajki. W jaki sposób jest to książę?
Gdzie?
Gdzie tu jest książę? Hej, to może on gdzieś tu jest obok, poczekaj.
No właśnie, gdzie jest ten książę? Słuchaj, musimy go odszukać w takim razie. O, patrz, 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 to nie jest Piotruś Pan?
Książę z bajki. A kto to? Tam jest jakaś królewna bardziej.
Poczekaj, ja chcę od Piotrusia Pana ten autograf.
Czekaj, bo ich tu jest za dużo. Ich tu jest za dużo.
Patrz! Jak on podpisuje autograf, to lata!
Okej.
Widziałeś?
Poczekaj, bo tam też jakaś królewna była. Poczekaj na mnie.
Patrz! Ale on potrafi, ale on umie.
Podpiszę.
Poczekaj, gdzie jest ta królewna, o której mówiłeś?
O, tam dalej.
A jaka to? W ogóle przecież to jest piękna!
Nie mam pojęcia, nie rozróżniam.
Nie, to nie jest piękna, to jest ta królewna śniąca.
Ja nie wiem, jaka to jest.
Czekaj, jak ona się nazywa?
Nie mam pojęcia, nie znam się.
Śpiąca królewna, no!
Autograf?
Ona taka niska trochę.
Ona, czekaj, ona podpisze, to będziemy wiedzieć, uwaga.
To jest śpiąca królewna. Przecież wiem.
Princess Aurora.
No tak, Aurora.
A to była...
To śpiąca, no tak.
A to jest Pocahontas? Albo Mulan?
Chyba tak.
Dzień dobry.
Wiesz co, przepraszam bardzo. Naprawdę ja nie wiedziałam, że ty...
Hej, tu jest Frozen i tak dalej. Ej, ile tu jest rzeczy?
Gdzie jest Frozen? Tam jest chyba Elza, dokładnie!
Tak, dzień dobry.
O, poczekaj.
Poproszę autograf od was wszystkich.
O, proszę bardzo, ja też chcę z Elzą pogadać. To jest ten ziomek.
Proszę bardzo.
O, to jest Anna! Dobra, bierzemy od nich wszystkich, proszę bardzo.
Tutaj też. I od pana tak samo.
O, tak, oni tylko...
Nie wiem, kim pan jest, ale pan też.
Znaczy, mam nadzieję, że państwo sobie zjedli, bo tutaj tylko i wyłącznie tacy przychodzą i się pytają o państwa autografy. Trochę głupio, nie? Tak.
Hej, ale tutaj nie widzę Prince Charming, go tu nigdzie nie ma.
Jak to? Po prostu myślisz, że zwiał? Jak każdy, kurczę, dziwny książę z bajek?
No nie wiem, nie wiem.
Poczekaj, ja jeszcze pójdę, zobaczę, czy znajdę jakąś jeszcze postać, która mogłaby mi podpisać. <gasps> Królewna Śnieżka!
O, to idę, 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 idę z tobą.
Poczekaj, o, i Kubuś Puchatek, poczekaj, oni wszyscy muszą mi dać autograf. Kubuś Puchatek dziwnie się zachowuje. Jak do niego podchodzisz, to próbuje cię przytulić, to jest bardzo podejrzane.
Może za dużo miodku może.
Tak mi się wydaje, słuchaj. O, proszę bardzo. O, Królewna Śnieżka mi podpisała, dziękuję bardzo.
Dobra, proszę bardzo, proszę bardzo.
Ale ja nie widziałam roszpunki. Czy jest tu roszpunka gdzieś?
Wiesz co, nie wiem.
Zobacz tutaj, ej, tutaj jest tych krasnoludków. Zobacz.
Dobra, w takim razie poproszę.
7 krasnoludków. O, poczekaj, czy tu coś jest fajniejszego niż tylko i wyłącznie? Idziesz za mną?
Idę, ale poczekaj chwilę. Jest problem.
Jaki?
Jestem głodny, bardzo. I nie mogę biegać.
Chcesz jedzenie?
Mogę.
Trzymaj.
O, dziękuję, dziękuję.
Co ty tak szybko ten...
No bo ja skaczę i mi wtedy jedzenie schodzi.
Poczekaj, ale tam jest coś pięknego w ogóle, jakby jakiś taki niebieski, różowy. Co tu się znajduje? Widzisz to tutaj, gdzie ja jestem?
Widzę, widzę, idę razem z tobą.
O, Mad Tea Party! <gasps> Czy to jest Alicja w Krainie Czarów?
Myślę, że tak, tylko to raczej tam się tylko kręci, więc...
Patrz! O, ty jesteś tu... Ja potrzebuję jakiejś księżniczki.
To wiesz co? Chodź, mam pomysł.
Słucham?
Chodź się tutaj, wejdziemy sobie do środka.
Musimy się zapytać tego. Musimy się zapytać obsługi, wiesz o tym.
Wejdziemy sobie do środka i myślę, że to nam wystarczy na dzisiejszy odcinek, ponieważ jest tu bardzo, bardzo dużo innych rzeczy. Chodź sobie siądziemy razem.
Ale ja nie spotkałam Roszpunki.
No to słuchaj, w kolejnym odcinku.
I nie spotkałam tej królewny, która ma tego księcia żabę.
My jeszcze pominęliśmy bardzo dużo innych atrakcji, więc...
I ja nie spotkałam też tej królewny, która na przykład też jest bardzo miła i fajna. Na przykład nie, czekaj, czy my nie spotkaliśmy Aurorę, czyli spotkaliśmy Śpiącą Królewnę, ale no właśnie spotkaliśmy innych.
No to zobaczymy, ale póki co, moi drodzy, to by było tyle. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, czy chcecie kolejny odcinek, ponieważ mamy tutaj bardzo, bardzo dużo innych rzeczy, które możemy zobaczyć, innych osób, od których możemy dać autografy, raczej dostać autografy. Mamy chyba dopiero tylko połowę ich, więc no cóż.
Ale to jest piękne, kiedy właśnie próbuję szukać kamery, a to ja nagrywam.
Dokładnie, dokładnie, więc...
Tak, widzę właśnie, no. <laughs> To do widzenia, do kolejnego, jeżeli będziecie chcieli kolejny odcinek, prawda?
Gdzie?
<gasps> Czy ty to widzisz?
Co?
Mogę, patrz, jest o wiele szybko.
A, bo tak się robi rzeczywiście.
Tak, tak.
Dobra.
A, to my, słuchaj, nie mów, że w tamtych tych też można było jakby tak szybciej.
Też dało się przyspieszać?
Nieważne. To do widzenia, widzowie, mam nadzieję, że się podobało. Pa!
Cześć!